I witam was z tej strony PolskiHarley, a to jest drugi odcinek z serii Zagrajmy w S K I L L. Jest dzisiaj ze mną MatisPlayer.
Siemko.
Tylko że jest w drużynie przeciwnej, więc będzie to dla nas mała konkurencja.
Tak jestem lepszy.
No tak, bo mnie właśnie zdjęli.
Juhu. A, a!
Hmm.
Jest, zabiłem kogoś. U, słaby jesteś.
Co, już przegraliśmy?
No.
Jaka wiocha!
Siedmiu zabiłem. Juhu. Siedem.
O, super, kogoś zabiłem granatem. Jakie to?
No mnie. Mnie zabiłeś.
A, o, ja, i kto tu jest lepszy? No i mnie zdjęli znowu.
Ja. Że to jest najlepsze, że ty zabiłeś jednego, a ja siedmiu, nie?
No.
No.
Tylko że wiesz, że ja dopiero zacząłem grać.
No wiem. Bo kolację jadłeś. Ja już miałem.
Ja jem kolację.
Aha.
Dlatego mi tak słabo idzie.
A,
O, facet ma jeszcze broń z Sylwestra. Albo sobie skórkę kupił sylwestrową.
Kto?
<laughs> Aha, ale was koleś zgasił. Polacy górą, Polacy najlepsi. Flaga Rosji. <laughs>
O, czekaj. <laughs> Japa. Znowu granat. Od ciebie pewno.
No i mnie zdjęli z mojej własnej głupoty. Tak, to ode mnie granat.
Byś mnie ściągnął.
Mnie też, z dachu.
A, i no Loki. O nie, jak nie znoszę tej broni? Broni. Magazynkowa.
Ło, ale my jesteśmy dobrzy.
Kto wygra? Snajperek sobie wezmę. Będę koksił.
Ziomuś musi radzić sobie sam, więc po cichu.
On mnie dead.
Hmm.
Moje mają mało H P. Bardzo mało.
Ja cię, czterech, nie, trzech waszych na mojego jednego.
Trzech.
No cóż. Panowie, najlepsi nie jesteśmy. Ale liczy się piękno.
O, asystę złapałem.
A, dobra, zdjąłem gnoja.
Nie no żal. Trafiłem snajperką i go nie zabiło. O, ty zostałeś. Będziesz
No, really, ja ostatni shit.
na pięciu. Znajdę ciebie.
No.
Spoko. A zabiłem.
No, zabiłem kilku. Dwóch chyba.
Famasa sobie zabiorę. Podobno go poleciałeś.
O, teraz będzie fajnie.
O. Może na snajperkę wymienię? <laughs>
No. Teraz to się gra zaczyna, drodzy widzowie.
Ja wolę bronić, tak szczerze, na tej mapie.
Nie, ja za zawsze na każdej mapie wolę atakować.
O, jaki koleś. Zabrał mi prawie całe H P. Jednym strzałem. O nie, jaki H P. Ja się bać, ja uciekać.
To ja kradnę dokumenty. No naprawdę, ale mi heada ktoś zajechał. Tak chamsko.
O, szybko. Bo ja się boję.
Pospieszyłem, pospieszyłem się z tym kradnięciem dokumentów.
O, o. Jaki żal.
No, bywa.
Biorę moją broń, K dwa. Ups. Oni idą do mnie. O, siemka.
O, ty gnoju.
Podwójny kill.
Jaki z ciebie gnój. Mnie zabijać?
Zabiję go, zabiję go.
A wiesz, co ci teraz powiem? Że właśnie tosta skończyłem, ty. Teraz to będzie zażarka. Pa, jeszcze się na pierwsze miejsce wybije, albo się jednak nie wybije. No ale będę blisko. Gdzie masz tą wodę, Janusz?
Moja.
Dobrze.
Dobra, panienko, kradnij te dokumenty i uciekaj. Naprawdę on woli wszystkich zabić jak idiota.
Są tacy.
Właśnie tak kończą idioci. No cóż, teraz się zaczyna gra. O, mam w pełni sprawną myszkę, bo zjadłem tosta i będzie fajnie. Przepraszam.
Jest dziewięć do dwóch.
No i oczywiście zginąłem. Mam dziesięć killi. I ta rundka nie ma za bardzo sensu, bo...
Deadów.
Bo jestem taki słaby.
dziesięć deadów masz.
O, wykluczmy kogoś. Mogę? Mogę. Wyklucz. O, wiem kogo wy wykluczę.
Headshot.
Co? Monstera wykluczę, okej.
Wygrana. jedenaście zabójstw.
Ale mi chamsko w łeb strzelił.
<laughs> Widziałem też.
Jaki gnój.
Może teraz takie, takie kont- jeden kontra jeden. Co?
No bez jaj. Ale co, jeden kontra jeden? Nie, lepszy, lepiej będzie nawalanka e, masowa, bo jeden kontra jeden jest nudny, a jak strzelamy masowo, tylko wiesz co, zmieniłbym serwer.
To już.
Widzicie moje piękne tło, moją tapetę z Battlefielda, to jest piękne po prostu. To jest, o, jaki wesoły pan. O, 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 to jest fajna mapka, to możemy akceptować.
Tylko to jest najlepsze.
Grasz dalej tutaj? Jesteś?
No.
No, grasz dalej tutaj na Caesar Hospital?
No nie wiem, bo za chwilę muszę iść, najlepsze.
No to niedobrze. To z- najwyżej sobie sam pogram. Ale to jest super. Uwielbiam Caesar Hospital i lubię tu bronić.
Też lubię.
Choć, cho, choć atakować też lubię.
On jest najlepsza.
A ogólnie bardzo lubię grać na tej mapce. Tak samo jak...
Też.
O, atak. No to jest fajnie.
O której jutro będziesz?
Nie wiem, czy jutro w ogóle będę. Jutro poniedziałek.
No.
Nauka, praca, szkoła i w ogóle wszystkie te inne dziadostwa.
No. Strajkować trzeba.
Ała, ała, flashbang, no! God, no. Oh God.
Mały level masz.
Param, pam, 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 pam. Co mam mało?
Level.
Mm, dzięki za to, ty masz olbrzymi. Który ty masz level z kubańcu?
No.
Gramy, ra gramy razem w drużynie?
Te. Nie, ja nie gram. Posłuchaj, ten. Ja, to jest moje drugie konto, nie?
No.
Na tym pierwszym mam czterdziesty piąty level.
A czemu nie grasz?
No bo mi się nie chce.
A czy czemu nie... No właśnie, nie grasz teraz.
No bo mam słabe bronie tam. Bo źle zacząłem, nie?
A, okej. No, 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 no. Rozweselmy trochę tą grę. Dobra, gdzie jest ten uciekinier? Tam, więc tu trzeba mu pomóc. Dobra, czysto. Clear. Tu sprawdźmy. Clear. No. Oh man, oh tak. Mm, o, o, o. A dobra, myślałem, że tu ktoś się czai. Go, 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 go. Fast, fast, man, fast, go! Dasz radę. Wszy- Aha, no i mnie zdjęli.
Okej, ja muszę lecieć, więc będziesz sam nagrywał.
Ale dobrze, że zdjęli nie tego. No dobra, to siemanko.
Bye bye!
No. I tak właśnie zostaliśmy sami. Właśnie mnie zdjęli, ale to nic, ponieważ nie zdjęli tego, który ma bombę. Ach, no i właśnie zdjęli tego, który ma tą... te dokumenty. Zdjąłeś go? Ziomuś. Ziomuś, zdjąłeś go? Ziomuś, powiedz, że go zdjąłeś. Bierz to i dzida! O. Ale chamsko! <laughs> Ha, ha, ha! Jaka kampa. Nie, żartuję beznadziejnie. O Jezu, dobra. Nie możemy się tak bezmyślnie zabijać jak jakieś ciemoty. Teraz może tu pójdziemy. Tak na wszelki wypadek. Ale mnie zdjął chamsko, wrzuciłem mu przecież flashbang'a. To takie niesprawiedliwe. Czuję się taki słaby. Masz granata, to rzuć granata. Ta, tam był z twojej lewej! No właśnie. Z tej, z której cię zabił.
Nasze jednostki zostały wyeliminowane.
Yy, jakby tak w prawdziwej wojnie wyszedł w samej bluzce, to chyba bez kamizelki najlepiej by mu nie poszło, no ale okej. Wiecie, co lubię w skillu? Że, nie, że wszyscy nie wyglądają tak ubogo.
Ała, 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 ała. Ała, ała. Ała, ała. O, o.
Misja nie powiodła się.
No naprawdę.
Nasze jednostki zostały wyeliminowane.
Ale nie było źle. Dobra, już zaraz pewnie miliardy osób noob, noob, noob.
Celowy zlokalizowany.
Bo nie zdążyłem przeładować.
Zezwolenie na działanie bojowe.
A nie, jednak nie. Ja już myślałem. Dzida, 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 dzida! Udało się. Ach, i tu będziemy bezpieczni. Oj, skąd on mnie? Naprawdę. Hm. Jest sam, jest sam. Dobra, popatrzmy na to. I to będzie tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Oglądajcie, polecajcie, subskrybujcie, komentujcie i cześć.